Cześć! Witajcie na kanale Ala czyta dzieciom. Dziś przeczytam Plastusiowy pamiętnik. Rozdział siódmy. O moim biednym nosie i o szkaradnej Zosi. Dziś usiadła koło nas nowa koleżanka. Ta koleżanka jest taka mała jak Tosia, więc będzie siedziała z nami w pierwszej ławce. Tej koleżance na imię jest Zosia. Jak tylko ta Zosia usiadła koło Tosi, zaraz za, zajrzała do naszego piórnika. Ja główkę wystawiłem, żeby jej się lepiej przyjrzeć, a ona prast prędko piórnik zamknęła i mój śliczny nos mi przygniotła. Tosia tyle razy piórnik zamykała i nigdy nosa mi nie przygniotła. Zacząłem okropnie płakać. Tosia pewno usłyszała, bo otworzyła piórnik, wyjęła mnie i aż za głowę złapała. A tamta Zosia wstrętna aż się pokłada na ławce ze śmiechu. Nos miałem spłaszczony jak placek, obu dziurkami do góry. Tosia, widząc moje zmartwienie, wzięła trochę czerwonej plasteliny i dorobiła mi nos. Jeszcze większy i jeszcze piękniejszy. Kiedy wróciłem do piórnika, wszyscy mi zazdrościli. Potem ta Tosia poprosiła tę Tosię, żeby... Potem ta Zosia poprosiła Tosię, żeby jej pożyczyła ołówka. Ołówek wcale nie miał ochoty iść do tej Zosi, ale Tosia go wyjęła, dała jej i zamknęła piórnik. Położyłem się więc na moim pamiętniku.
I zasnąłem. A tu mnie budzą jakieś jęki. Guma myszka szturcha mnie w bok. Wstawaj, wstawaj, Plastusiu, zobacz, co się dzieje z ołówkiem. Zrywam się, patrzę, ołówek leży w swojej przegródce, cały pogryziony. Jego śliczne boczki, całe pokieresz, pokiereszowane. Co ci się stało? Pytam. A biedny ołówek jęczy. Oj, oj, to ta szkaradna Zosia. Co ona ci zrobiła? Oj, oj, to ta szkaradna Zosia. Co ona ci zrobiła? Pogryzła mi boczki i mój śliczny, blaszany kapelusz. Po, bo nie mogła zrobić zadania. A co jej na to Tosia powiedziała? Nic jej nie powiedziała. Wszyscy w piórniku okropnie się oburzyli i powiedzieli, że nikt nie da się więcej tej Zosi pożyczyć. Guma myszka zapiszczała, co tu robić? Ona was wszystkich pozniszczy, jak mnie, zajęczał ołówek. Ja ją w palec zatnę, Zaz- zazgrzytał scyzoryk. My ją atramentem powalamy! Zaś, zastrze, zatrzeszczały stalówki. Ja jej poślę na zeszyt dziesięć kleksów, zadudnił kałamarz. Ja jej zaumarzę wszystko w zeszycie, pisnęła guma myszka. Tylko biedny ołówek niczym się nie, odr- nie odgrażał. Leżał bez ducha z bo pogryzionymi boczkami i z pogryzionym kapeluszem. Podesłaliśmy mu wycieraczkę od pióra, żeby mu było miękko. Ale nic mu to nie pomogło. Boczki się nie zagoiły. Koniec. Mam nadzieję, że się podoba. Jak nie, to trudno. Czasami tak można.